Witam Was raz jeszcze z tego samego miejsca. Witam Was na moim kanale Akceptuj Życie, na którym będę starał się opowiadać o przyczynach schorzeń, chorób, które najczęściej dotykają nas jako ludzi, oraz będę próbował odpowiedzieć na pytania dotyczące tego, w jaki sposób wyjść z danych schorzeń, jak wyzdrowieć. Dzisiaj obrałem temat dotyczący nadwagi, otyłości oraz przyczyn i rozwiązania tego problemu z punktu widzenia totalnej biologii, czyli nowej medycyny germańskiej. Zatem otyłość, może zacznę od tego, że otyłość nie jest chorobą, lecz objawem. Na pojawienie się nadwagi może wpływać wiele przyczyn. I tak właśnie jest. Może zacznę od razu od najczęstszej przyczyny, która ma na to wpływ, a są to konkretnie emocje, które przeżywamy. Ale tak jak wiadomo, emocje dotyczą wszystkich problemów ze zdrowiem, za wyjątkiem trucizn i zakażeń. Natomiast jakie te emocje są w przypadku, jakieś emocje dotyczą danych osób, które mają nadwagę? Otóż bardzo częste poważne problemy z nadwagą występują u osób, które przez długi czas czuły się porzucone, niepotrzebne, samotne. Jest to w totalnej biologii nazywane biologicznym programem tłumaczącym takie zmiany. Ten stan odosobnienia i samotności nie jest zależny od ilości otaczających nas ludzi. To jest bardzo ważna informacja. Chodzi tu bardziej o subiektywne odczucie tego stanu samotności. Subiektywne, psychiczne odczucie odrzucenia w społeczeństwie na przykład, w danym środowisku, w którym dana osoba przebywa. Osoba taka czuje się samotnie i nie ma na co lub na kogo liczyć, nie ma się komu wyżalić. Przeżywa te emocje, wszystko co ją spotyka w samotności.
Wskutek tych emocji zostaje uruchomiony specjalny program i dochodzi do pogrubienia kanalików nerkowych, czyli zmniejszenia ich prześwitów. Tak tylko krótko naświetlę takie kwestie biologiczne może organizmu. Postaram się jak najmniej o tym mówić. Natomiast chciałbym, żebyście zrozumieli, dlaczego tak się dzieje z biologicznego punktu widzenia. I teraz tak, zmniejsza się ich prześwit, jak powiedziałem wcześniej, tym samym spada ilość wydalanego moczu o kilka procent w stosunku do pierwotnej, optymalnej wartości dla człowieka. Nie oznacza to jednak najczęściej nie oznacza to niewydolności nerek. Wpływa to jednak na przybieranie na wadze, czyli późniejszą otyłość. Jest to poniekąd symptom zatrzymania wody w organizmie. Zaznaczam objaw, symptom. Rozwijając ten temat, tylko dodam, że kłębuszki nerkowe produkują mocz, lecz nie może on optymalnie przepłynąć przez kanaliki nerkowe. W sytuacji tej nie pomogą też środki moczopędne, które tylko wspomogą pracę kłębuszków nerkowych. Kanaliki w dalszym ciągu będą hamowały częściowy przepływ moczu. Jak zatem rozwiązać ten problem związany z nadwagą, czyli to najważniejsza część? W rozwiązaniu konfliktu emocjonalnego, jakim jest porzucenie i samotność, zdecydowanie pomocna może być rozmowa z osobą znającą przebieg tego specjalnego programu biologicznego, o którym tu mowa w tym filmie. Czyli na przykład z konsultantem totalnej biologii, bądź osobą, która po prostu zna wpływ emocji na nasze funkcjonowanie, na funkcjonowanie organizmu. Po odblokowaniu powstałego w umyśle konfliktu, na przykład poprzez radykalne wybaczanie, takie narzędzie, w którym próbuje się te emocje zamienić, zrozumieć i zamienić na pozytywne. Ale może o tym też w innym filmie, nie w tym momencie. Zatem radykalne wybaczanie, bądź po prostu wystarczy też zmienić otaczających nas ludzi.
Chodzi o to, aby otaczały nas osoby, przy których będziemy się czuć akceptowani, rozumiani i nie będzie nam już towarzyszyła samotność. Niestety wymaga to sporej zmiany emocjonalnego podejścia do świata i do ludzi. Nie jest to łatwe, ja wiem, bo teraz nagle zmienić co? Pracę? Nie każdy będzie miał na to siłę i nie każdy sprosta temu wyzwaniu. Natomiast jeżeli już się uda podjąć stosowne decyzje, żeby pomogły nam w tym, efekty będą spektakularne. Warto jeszcze jakby wrócić, jakby przypomnieć kwestię przejadania się. Ponieważ po rozwiązaniu już problemu głównego związanego z otyłością należy jeszcze zwrócić uwagę, czy oby nie mamy nadmiernej ochoty na jedzenie pomimo braku uczucia głodu. Często przyczyną tego typu zachowania może być pojawienie się w naszym najbliższym kręgu rodziny i znajomych konkretnych typu osób. Będą to najczęściej osoby, ludzie, którzy na nas pasożytują, czy też wymuszają jakieś zachowanie. Wtedy właśnie pojawia się nadmierny apetyt i zwiększone prawdopodobieństwo nadwagi. Jako ciekawostkę można nadmienić, że nadwaga często dotyczy pewnych grup ludzi, którzy pełnią określone funkcje społeczne, na przykład właściciele firm lub osoby piastujące wysokie stanowiska w firmach. Wśród tej grupy ludzi powstaje przekonanie, choć nie zawsze, że muszą być silni i mocni, przepraszam, aby przeciwstawić się przeciwnościom losu i podporządkowywać sobie innych ludzi, którzy mogą im zagrażać. Uruchamiany jest w tym przypadku również specjalny program biologiczny, który zwiększa wagę u tych osób, aby stali się silniejsi, mocniejsi i odporniejsi na ataki z zewnątrz. Oczywiście istnieje jeszcze wiele innych, może mniej częstych przypadków przyczyn związanych z nadwagą, natomiast to jest z uwagi na określony limit czasu, już nie będę ich poruszał. Natomiast gdyby nie pomogły te rzeczy, o których powiedziałem, Warto wrócić do właśnie przyczyny od strony totalnej biologii, ale już pod przewodnictwem, pod opieką osoby, która ma jakieś doświadczenie w tym temacie i będzie chciała nam pomóc. Z mojej strony będzie to wszystko. Ja dziękuję za wysłuchanie mnie w tym filmie. Gdybyście mieli jakieś pytania, zapraszam oczywiście do ich zadawania. Postaram się na nie odpowiedzieć w miarę możliwości czasowych. Zatem wszystkiego dobrego, trzymajcie się.